I wiesz, to wszystko, zobacz, to wszystko ma sens, wszystko się trzyma razem.
Mhm. Ma.
I jak człowiek tak popatrzy na to z boku, albo z góry, tak jak to wszystko się rozłoży.
Robert, a co moglibyśmy zrobić?
To...
Przepraszam, że tak ci wejdę w słowo. Co moglibyśmy zrobić? Zupełnie inne pytania ci zadaję i zupełnie inne miałam, ale jakoś tak mi wychodzi teraz z tego, co ty mówisz.
Mhm. Mhm.
Co musiałoby się stać, żeby to tak kolektywnie tąpło trochę tymi wartościami, jakie teraz przejawiają ludzie, żeby to poszło trochę do góry, żeby stało się jakieś przewartościowanie takie, które by spowodowało wejście na ten poziom wyżej zrozumienia siebie. Co musiałoby się stać według ciebie? Co by musiało być poruszone, żeby ten zmurszały system, żeby to ciemne myślenie ograniczone, takie zupełnie pozbawione zrozumienia tego, kim się jest, jak ważne jest życie ludzkie, jak ważna jest właśnie życzliwość, poszanowanie dla planety również jako miejsca do życia. Co musiałoby się stać, żeby to można było przewartościować według ciebie? Czy jest jakiś w ogóle sposób na to?
Nie, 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 no jak, no co może się stać?
No przecież.
No, co może przekonać człowieka, który jest po prostu uważa filozofię tego, że jest za dużo ludzi, za jakieś lewackie brednie tam coś, no co go przekona? No, jaka rzecz?
Mhm.
Jak ty sobie wyobrażasz to, tak? On po prostu uważa to za jakieś po prostu tutaj trzeba tu siłę, trzeba dumę, trzeba korzystać z życia, trzeba traktować ziemię jak supermarket i tyle. I to jego nic nie przekona. Przecież połowa ludzi w Polsce tak myśli. Tak? Nie ma czegoś takiego, że ja uważam, że tutaj to wszystko musi się przemielić, musi być jakaś... Ja się obawiam jednej rzeczy, bo ty mówisz, co może się stać. Tak? Co mi kolega cały czas wysyła jakieś wiadomości. Musi się stać. No, obawiam się jednej rzeczy, którą też powiedzieli mu, Andrasowi powiedzieli na pokładzie tego pojazdu. To jest po prostu, to jest ważne, bo powiedzieli mu tak.
Mhm.
Ziemia jest istotą. Taką samą jak wy. Trochę inną, ale taką samą. Jeżeli wy nie zrobicie tych zmian, to ona zrobi to za was. Co to znaczy?
Mhm.
Ściągnie jakieś wydarzenie. Tak mu powiedzieli podczas jednego z tych spotkań. Co oznacza, że...
Czyli to tak.
Czyli coś takiego, że nagle ludzie sobie uzmysłowią potężną rzecz, tak.
Na przykład.
I to, bo tutaj nie ma co się oszukiwać, że jakieś wywiady na YouTubie zmienią ludzi, to nic tam w ogóle, to jest tam zero, wiesz, to jest po prostu zabawa, śmiech i tyle, tak.
Nie. Nie.
Książka jakaś zmieni ludzi, o, tak, akurat, tak.
Mhm.
Czy jakieś tam, nie wiem, nawet wyobraź sobie zejście Jezusa tutaj, tak, bo ja jestem przekonany, że on wróci lada chwila i Naprawdę mam z tym Jezusem, to jest, nie chcę zaczynać tego tematu, ale mam tu jakieś po prostu bardzo silne takie, ale w każdym razie nawet zejście Jego nie trafi do ludzi, no bo co, no co, że chodzi tam jakoś powoli, no to dobrze, no jest w tej chwili sztuczna inteligencja, która wykreowała to czy tamto, jakieś fantomy można robić, jakieś wiesz, wizje tam coś, to technologia. To tak nie pójdzie, to musi być coś, co zatrzęsie całą ludzkością i nagle się wszyscy obudzą i zrozumieją, że jesteśmy braćmi. I to będzie moment, kiedy rzeczywiście się będzie ten moment zero, tak?
Mhm.
No bo tutaj na przykład z tą Japonią, tak? To patrzę tam na tą Shibuję cały czas, jak jeżdżą tam te samochody. Ja niedawno tam siedziałem, o tutaj, tak pokazuję, pod tym drzewem siedziałem sobie i obserwowałem tą masę ludzi, która tam przechodzi przez to skrzyżowanie.
Super.
A to jest na żywo w ogóle, to jest na żywo, to nie jest nagranie, tylko to jest na żywo teraz. Tak to właśnie, <laughs> także jakby coś tam się zdarzyło wtedy na Shibuyi, to będziemy to obserwować na żywo. W każdym razie oni na przykład mają, co mają?
<chuckles> Fajne.
No mają ten shintoizm i mają ten buddyzm, tak? I oni inaczej potraktują ludzi. Ty tam przyjeżdżasz, nie jesteś wrogiem, bo oni traktują, że ty masz to samo ciało, tą duszę, jak i oni, tak? I to się czuje. To się czuje w krajach, gdzie jest buddyzm, no.
Mhm.
Po prostu. I jako człowiek, który jeździ dużo po świecie,
Tak jakby buddyzm był najbliżej prawdy, się wydaje trochę jakby.
najbliżej światła w 100%. I tak to nie jest idealnie, ponieważ no to było wiele tysięcy lat temu, prawda, i wiadomo, że ten, natomiast no cóż, no po prostu jest niesamowicie, Budda fantastycznie, no fantastyczne rzeczy, bardzo bliskie i prawdziwe, więc to jest bliskie światła i to się czuje w traktowaniu tych ludzi, w szacunku do siebie, w takim właśnie, a jak żyjesz raz, no to chodzi o to, żeby to życie przeżyć, tak?
Mhm. Tak.
No żebyś się zabawiła, żeby mieć te wyniki, tak? Mieć tą chałupę wielką, albo i dwie, a i trzy, ustawić te dzieci, coś zobaczyć, trochę się zabawić. No taka jest myślenie, tak? No bo żyjesz raz.
Wiem, ale wiesz, w pewnym momencie okazuje się, że to nie o to tutaj chodzi, bo teraz jak to mówisz, to mi się przypomina jeden z członków zespołu The Beatles, nie wiem, nie pamiętam, który to mówił, czy to był Ringo Starr, czy ten, nie pamiętam w tym momencie, ale on mówił, że
No. O. Uduchowione rzeczy na pewno George Harrison. To w ogóle bez dwóch zdań.
o, chyba tak, bo właśnie on powiedział, że w pewnym momencie już miał tyle forsy, że właściwie już jeżeli chciał coś kupić, jakiś apartament, no to mógł, jeżeli chciał gdzieś pojechać, no to mógł.
No.
No wszystko właściwie było w zasięgu ręki i mówi, że uratował go właśnie, uratowała go duchowość, bo gdyby nie to, on by się pogrążył w jakimś takim marazmie życia takiego. I to może tu jest odpowiedź na to poszukiwanie tej głębi, wiesz, że nawet posiadając wszystko, człowiek może być niezadowolony do końca, nie?
Czekaj, bo ja tutaj dotykam.
No niestety wyłączyłem tą szybuję przez przypadek, ale trudno.
Istoty swojej.
W każdym razie tak, oczywiście, tylko ja może inne pytania.
W ogóle ci inne pytania zadaję.
Natomiast ja może powiem ci jedną rzecz. George Harrison był fantastycznie uduchowiony i w ogóle to była postać wielka, ogromna, tak?
Mhm.
Natomiast powiem ci jedną rzecz, że w zasadzie trzeba robić, no, tak jak ja to robię. No, ja przepraszam, że tak podam tutaj swój przykład, ale ja wziąłem sobie za cel jednego człowieka, rozumiesz? Ja nie wierzę, że ja zmienię jakieś masy, nie mam szans. Ale na przykład, że jak ja rozmawiamy tutaj, to może do jednej osoby to trafi, tak? Jedna, jedna, jedyna tam osoba, która mieszka w Chorzowie, no <laughs> powiedzmy, tak?
Mhm.
Ona sobie to obejrzy, przemyśli, może się tym zainteresuje.
Mhm.
No tak to trzeba robić, tak? Że trzeba po prostu pracę organiczną robić u samych podstaw. I
Robić swoje po prostu.
fajna była historia z Johnem Lennonem. On też był bardzo pozytywna postać niesamowita. Zresztą ta piosenka Imagine, którą Państwo sobie możecie odsłuchać z tym tekstem niesamowitym.
No tak. Przepiękne.
Przepięknym tekstem. Wyobraź sobie, że nie ma pieniędzy na przykład. To zamiłowanie do pieniędzy na ziemi jest niebywałe zupełnie. Tam nie ma w ogóle pieniędzy w innych światach. Tylko nie ma komunizmu, bo komunizm jest wyjałowiony z duchowości. To jest czyste zło.
Tak.
Tam jest duchowość. Kiedy duchowość jest potężna, nie trzeba pieniędzy. No bo po co pieniądze? <laughs> Więc i on to śpiewa, i on to śpiewa o obcej planecie, tak uważam. Ale miał taką śmieszną historię. Miał syna Juliana Lennona, który też zrobił tam, też śpiewał, śpiewa cały czas, tak, ale nie taką karierę zrobił jak ojciec i powiedział kiedyś dla swojego syna, mówi, wiesz co, bo syn go zapytał, Julian Lennon zapytał Johna Lennona, czy tato, czy jest życie po śmierci, nie? No, ale pytanie takie dosyć. I John Lennon powiedział mu, synu, nikt tego nie wie, nikt tego nie wie, ale mogę ci powiedzieć, że jak twój ojciec umrze, to przyniosę ci białe piórko. Jak dostaniesz białe piórko, to pamiętaj, że jest życie po śmierci i jest tam super. No i jak wiemy, w 1983 roku został zastrzelony John Lennon przez jakiegoś tam człowieka z problemami psychicznymi. Straszna historia. I kilka lat później już jego syn zrobił karierę, zaczął tam koncertować, miał koncerty w Australii. I szef koncertu podchodzi do niego, mówi, słuchaj, nie wiem, jak coś tutaj przyszli aborygeni do ciebie, jakaś wiesz, w ogóle historia. On to opisywał w swojej autobiografii zresztą. On mówi, a do mnie? No tak, tak, do ciebie. On idzie do tych aborygenów, stoją tacy, prawda, <laughs> panowie tutaj prawie na golasa, tylko mają tam troszeczkę tam jakieś kreski pomalowane, ale jeden po angielsku mówi, słuchaj, mamy wiadomość od twojego ojca. Wyjmuje piórko i daje mu białe piórko.
No.
Wow, piękna historia.
Mocna historia i piękna historia, tak. Ja zresztą tę historię zawsze opowiadam, znaczy zawsze jak zawsze, bo ale to jest jedna z piękniejszych historii na koniec takich prelekcji, które mam dla ludzi. Nie mam ich często, ale powiedzmy, że mam. Miałem w Gdańsku i właśnie zakończyłem tę historią o Johnie Lennonie i nagle krzyk. Facet mówi: panie Robercie, niech pan podejdzie tutaj. Ja podchodzę, on mówi: niech pan zobaczy. On trzyma telefon komórkowy i na tym telefonie komórkowym jest białe piórko. Mówi: pojawiło mi się białe piórko. Małe białe piórko. A niedawno mój ojciec zmarł i ja mu jestem przekonany, on to niesamowita rzecz.
Mhm.
Mam też tą telefon, numer do tego człowieka, bo tam jakoś to nawet nagrałem, pamiętam ten moment. No. Też nie jest przypadek, nie jest przypadek.
Nie, oczywiście.
Wszystko, pamiętaj, jest buddyści. Rozmawiałem z tym Maćkiem właśnie. Muszę wysłać dzisiaj do niego, jest dosyć późnawo, ale muszę mu wysłać e-mail, bo tak się umówiliśmy, że ja w piątek z nim wyślę. Maciek, ten, który w Tybecie pół roku był,
Aha, mhm.
który powiedział, że Jezus ma grób, że jemu powiedzieli o tym grobie w Japonii. On mi powiedział coś takiego, że buddyści, że mnisi tybetańscy mu mówili, że nawet jak się potkniesz o kamień idąc, to nie jest to przypadek. Że to potknięcie o kamień jakoś cię opóźnia w twojej drodze, tam o jakiś ułamek sekundy, co jest bardzo ważne, bo te twoje drogi tam potoczą się, że nie ma w ogóle przypadku. Wszystko jest gdzieś tam po coś, tak, że są tylko znaki, są tylko dla nas znaki, że musimy nauczyć się te znaki jakoś odbierać.
Przypadków, mhm.
No więc tak może na zakończenie tej rozmowy naszej takiego,
Albo że sytuacja ma zawsze, albo że sytuacja ma zawsze rację, prawda?
że sytuacja ma zawsze rację, tak, piękne słowa, które ja zresztą też używam często, bo kiedy ktoś tam ma pretensje o to, że zrobił jakiś, no powiedzmy, no ale to właśnie tak jest, że ta sytuacja czegoś nas uczy, tak?
Tak, tak.
Każda rzecz nas czegoś uczy, nawet jak jest człowiek tutaj,
To jest takie pocieszające.
to jest prawdziwe. To jest prawdziwe. To dlatego do ludzi trafia. To nie dlatego, że tutaj się, a ciekawe historie, ciekawe historie. Nie, to po prostu jest światło. To jest światło, które się przebija przez te wszystkie internety, te komputery, te jakieś tam... To wszystko gdzieś tam to światło się przebija i jak to idzie światło stąd, to trafia i to dlatego Państwo, którzy oglądacie ten wywiad, też tam na pewno mam nadzieję, no, że to światło widzicie w tym, co mówię. No, mam nadzieję, tak bym powiedział.
Oczywiście, że tak. Robert, a powiedz mi, jaki masz stosunek do channelingu? Jest kilka takich znamienitych postaci, które channelują i przekazują wiedzę innych rozwiniętych, powiedzmy, bytów, cywilizacji. Taką postacią jest na przykład Ramtha, czy taki słynny Bashar, a nawet, nie wiem, czy ty będziesz kojarzył, ale na pewno tak, tak coś podejrzewam, Wiesława Matucha i wiedzę ojca Pio i te kwestie.
Jak ty to czujesz, channeling?
Ja zawsze z channelingiem jakoś miałem problem, ponieważ jest to nieweryfikowalne.
Kłopot.
To, że ktoś tak, bo ja rozmawiam z ojcem Pio o wszystkim, tak?
Mhm.
A w ogóle mi powiedział teraz, że tam herbaty słodzę trochę za słabo, coś. Nie wiem, trudno mam, nie, wiesz co, <laughs> mam z tym kłopot, ponieważ to zawsze się starałem opierać na tym, co jest weryfikowalne w jakikolwiek sposób, choć minimalny.
Wiem.
To, że taka pani ma kontakt z czymś na przykład, miałem taką sytuację na Śląsku, była taka pani, że miała się rzekomo kontaktować z bytem, który się nazywał Enki. Ci, którzy wiedzą, to wiedzą, na pewno Państwo tam część sobie to Enki, tak.
Aha, chyba też kojarzę. Mhm.
No i potem oczywiście ten Enki zaczął jej mówić, zaczął jej tam zachęcać do w ogóle absolutne bzdury. No i to ogromna masa ludzi zaczęła w to wierzyć, tak? I stworzyła się ogromna rzesza taka wokół niej, wyznawców jakichś tak. Wiesz co, ja nie wykluczam tego, no jest channeling, bo sam mam historię, gdzie był channeling w postaci tego listu z transcendencji, ja to czasami tę historię opowiadam tak dłużej, moją, <clears throat> gdzie ewidentnie był channeling, gdzie ten list, który dostała ta pani, został jej podyktowany ten list, no to jest channeling, ale ja wiesz co, nie śledzę, nie mam jakiegoś tutaj, że tam sobie subskrybuję kanały, gdzie tam cały czas, a dzisiaj w nocy miałam kontakt znowu mój by tam, nie <laughs> mogę tego, po prostu, ja nie kwestionuję, ale nie słucham, nie emocjonuję się, nie, staram się bazować na tym, co ja mogę powiedzieć, to jest prawda, tak?
Mhm. Wiem.
Tak jak jakoś zweryfikowałem ten grób Jezusa i mogę powiedzieć, tak, w tym coś jest rzeczywiście, tak?
Wiem, rozumiem.
A gdybym ja słyszał tylko, że ktoś ma tam kontakt, coś, no to tak, chyba nie wiem, czy precyzyjnie odpowiedziałem na to pytanie, mam nadzieję.
Tak. Okej, rozumiem rozumiem twój punkt widzenia. I takie jeszcze może pytanie, bo jest tego taki ogrom teraz. Chciałam cię zapytać, tak może już kończąc, żeby cię to gardło, już wiem, że cię troszeczkę...
Mhm. Tak, bo muszę szybko się tutaj też zająć jeszcze jedną rzeczą, bo tak patrzę na zegarek z niepokojem.
Dobrze, ale
Mhm.
Dobrze, dobrze. To może ostatnie pytanie o tak zwane teorie spisku.
Mhm.
Wiem, że ty masz do tego też taki swój własny osąd. Jest ich kilka takich wysuwających się na przedni rząd jest, że jesteśmy zarządzani przez niechętnych nam kosmitów. To jest taka na przykład teoria spisku. Kolejna, że stworzyli nas Anunnaki. Jeszcze kolejna, że jest globalny rząd, tak zwany deep state, o którym przeciętny zjadacz chleba niewiele wie.
Mhm.
A rządzą tym światem korporacje sterowane przez elity finansowe. Co sądzisz na temat takich teorii spisku?
Zawsze się wypowiadam krytycznie, czym budzę po prostu wściekłość ludzi zakochanych w tych teoriach, ponieważ Jezus Maria to tak smakuje, że są jacyś faceci gdzieś w jakimś bunkrze, którzy tym wszystkim... Ja pamiętam, jak rozmawiam z Krzyśkiem Jackowskim, który jest człowiekiem no, w poważnym stopniu zakochanym w tych właśnie takich tych mrocznych. Ja mówię, daj mi telefon do tego dziada, który tym kręci. No nie, Robert, to... Ja mówię, no kto? Musk, jakoś do Muska dotrzemy. Mamy kontakt z Muskiem. Mamy kontakt z Muskiem. Wyobraź sobie. Nie, to Musk to chyba nie. Ja mówię, no to dobrze, no to nie Musk, to kto? Papież? Szef koncernu, no podaj mi nazwisko, spróbujemy. Nie, to jest, wiesz, zatajnione, to jest utajnione. Ja mówię, słuchaj, jest szef koncernu, to jest facet, który tak, ma żonę, ma jakieś tam kłopoty rakowe, bo już ma swój wiek, ma córkę, która się spotyka nie z tym, co ma różne kłopoty. To nie jest takie proste zamordować część ludzkości, jak ty sobie to wyobrażasz. No normalne życie, tak? Część tych ludzi będzie miała załamanie nerwowe, część zacznie mówić. Pamiętaj, mówię Krzyśkowi, mówię, jak żeby trzy osoby, to jest zasada amerykańskiej mafii, trzy osoby utrzymały tajemnicę, dwie muszą być martwe. A to nie trafia, to nie trafia. Taka wizja tych właśnie tych złych fagasów, bo to też, że one tym wszystkim trzęsą, one to wszystko trzymają. To jest taka gdzieś tutaj te macki, tu jest ta decyzja. Jeszcze to Żydzi oczywiście muszą być, nie? I to raczej faceci, nie? Ja mówię, słuchaj, czy w tym gronie tych trzęsących, tych strasznych są kobiety? No nie, kobieta, no, a nie pasuje mu to. Kobiety, facet, musi być facet, musi być Żyd. Tak, i on wtedy tutaj, no ja po prostu odrzucam, no wybacz, że ja to odrzucam, tak, ja uważam, że to robi to mnóstwo, a to jest tak, to smakuje najgorsze, że to jest tak, tak wiesz, to ja cię, o ja cię, faktycznie, deep state, tak, ten Trump nie jest tylko po prostu bęcwałem, który tam dzisiaj SMS-em zmienia to, co nie, to musi być tam macka jakąś, musi mieć na plecach tą mackę tego, tylko ta macka dochodzi, gdzie jest ten facet, tak?
Jasne, oczywiście, że tak, rozumiem. To jest ciekawe dla umysłu. <chuckles>
Gdzie oni są? O, gdzieś tam ukryci. Nie, po prostu ja tutaj przepraszam, że ironizuję z tego, ale ja się zajmuję rzeczami, które są naprawdę tak mocne, jak UFO, jak tutaj cała ta filozofia ich, jak ich przybywanie.
Nie, nie, oczywiście.
I to też podchodzi niestety pod taką teorię, no nazywają bo spiski, tak, że to jest jakiś spisek, bo jest UFO, tylko mi bardzo przeszkadzają te drapieżnicze, idiotyczne po prostu teorie, bo one jakoś wszystko się wrzuca do jednego worka i potem wiesz, o co chodzi, prawda, że to się miesza razem i tam są skarby, tam są perły, tam są diamenty, a te diamenty są w tym szlamie całym, że oni kręcą, oni tutaj obcy, prawda, są w rządach, dinozauroidy, coś, no po prostu, no, wybacz mi, ale ja po prostu to patrzę na to
Wiem. Jasne. Rozumiem to.
No.
Z obrzydzeniem.
Ale i tak trzeba prowadzić ten wózek, trzeba ciągnąć dalej, do tych ludzi docierać. I docierać do pojedynczych ludzi. Już sobie dajmy spokój tam, że przekonamy tam setki tysięcy. Nie da się tego przekonać, ale jak się jedną osobę przekona, to uwierz mi, ja mam takie spotkania z ludźmi na ulicach Warszawy.
Dokładnie.
Naprawdę w tej chwili nawet wyjście moje do sklepu sprawia, że ludzie podchodzą, bo mnie z tych wywiadów choćby znają.
Wierzę. Mhm.
I mówią mi tak wzruszające rzeczy. Pani na przykład teraz podeszła do mnie, wyszła z tramwaju, w którym jechałem, specjalnie wyszła z tego tramwaju i się popłakała, ponieważ po jednym z moich wywiadów się pogodziła z siostrą, z którą nie rozmawiała 15 lat. Tak? Bo się pokłóciły i ona po tym wywiadzie zadzwoniła do niej i teraz jest wielkie pojednanie z tą siostrą. I to jest tego sens, rozumiesz? Nie ma co mówić o jakichś wielkich tam gadoidach, którzy coś, tylko taka prosta rzecz, tak?
Oczywiście. Jasne.
Jeżeli udało mi się pogodzić te panie jakoś, mówiąc tym te rzeczy prawdziwe, pełne światło, to już znaczy, że to miało sens, tak? I na tym poprzestańmy. Nie ma co w tej chwili się egzaltować, żeby zmienić cały świat, ponieważ zajmie to bardzo długo czasu i to się jeszcze to setki lat, jeszcze setki lat.
Dokładnie.
Ale to nie znaczy, że mamy w ogóle nic nie robić. No. Musimy robić, musimy o tym mówić.
Oczywiście, że tak. Zaczynamy od siebie, robimy swoje i tyle. Po prostu. Robert, ja już nie chcę cię więcej nadwyrężać.
No.
Przepraszam cię, że cię tak mocno, wiesz, dzisiaj przytrzymałam, a ciebie boli to gardło, już czuję.
Spoko, spoko, spoko. Wiesz co, nie, ja jakoś po prostu nie mogę z tego, tak się zastanawiam, co tutaj sobie zrobić, jak to zadziałać, bo też mam taki pomysł, żeby się natrzeć czymś, wiesz, tutaj tą klatkę piersiową, to jest taki amol coś i jest takie coś, nie?
No jest coś takiego jak masz. Jest.
Jakie sobie może jeszcze dzisiaj zrobię tam wieczorem, bo trzyma mi się to cholerstwo, no ciężka planeta, no ciężka <laughs> planeta po prostu, no.
No. Ale ty wiedziesz życie takie fascynujące i tak, powiem ci, że jak się ciebie słucha, to i tak jestem pod wrażeniem, że właśnie byłeś w takiej Japonii, że byłeś właśnie tam, gdzie był ten Andreas i to wow, no nie każdy sobie pozwoli na coś takiego.
U nich tego nie ma. Tak, oczywiście. I byłem w piramidzie Cheopsa, też przeżyłem niesamowite rzeczy. Już nie chcę tej chwili zacząć, bo niedawno byłem w piramidzie, ale proszę Państwa, no naprawdę nie trzeba jeździć do piramidy Cheopsa, żeby przeżyć niezwykłe rzeczy.
Piękne.
No wystarczy usłyszeć od kogoś, że się pogodziła osoba ze swoją siostrą po 15 latach i to jest cud.
Pewnie.
No i czego my szukamy?
Pewnie, że tak.
My szukamy jakichś wielkich fajerwerków. To jest cud wielki, no. <laughs> Taka prosta rzecz i to naprawdę...
Tak.
Ach Boże, no co ja mam tutaj wam mówić o tym? Wiecie, o czym ja mówię, no.
Tak, takie wartości jak życzliwość, wybaczenie, miłość, serdeczność, to jest
Wiecie, co mam na myśli. Proste rzeczy, proste rzeczy, tak?
Tak.
Mhm.
Karmię kotki tutaj czasami, jak idę na spacer, wiesz, mam taki spacer, który sobie robię, muszę chodzić, bo tam muszę trochę stracić kilogramów, coś, no wiesz, tak przez te choroby moje też tam trochę się... No w każdym razie spacer. I kotki tam, jak przechodzę, to zawsze tam coś wrzucę kotkom, nie? Bo tam jest taka ulica Kocia Młynarska w Warszawie. Polecam Państwu, jak będziecie, to zobaczycie takie domki dla kotków.
Mhm.
Niesamowita ulica, to ona jest przy Powązkach. No, nieważne, w każdym razie, słuchaj, no taki moment, zobaczyła mnie kotka i zeszła z drzewa, była na drzewie, wiesz, zeszła z drzewa, wiedząc, że ja idę. Gdzieś mnie, bo ja wiesz, nie będę kici, kici, bo mnie zobaczyła. I ten moment też mnie ucieszył, to też jest jakiś cud, tak, że to dzikie zwierzę, no dzikie, bo powiedzmy kotek, ale mieszkający dziko, też jakoś, wiesz, no to jest coś niebywałego, no to jest równie wielkie spotkanie jak spotkanie z UFO, no.
<chuckles> Mhm.
Takie drobne rzeczy.
Tak.
Cieszmy się i czas dostrzec w naszym życiu cuda, które są w takich drobnych, małych rzeczach, że taka kocinka była na drzewie i zobaczyła i zeszła z tego drzewa.
Gestach, mhm.
No wielka sprawa, fajnie, byłem szczęśliwy i do tej pory jeszcze o tym myślę.
Tak, oczywiście.
Także nie trzeba szukać jakichś fajerwerków, podróży na Tiaubę i tak dalej, bo to są oczywiście prawdziwe rzeczy, natomiast nasze życie jest cudem i każda chwila też jest cudowną rzeczą. Nauczmy się to dostrzegać, a zobaczycie Państwo, że świat się zmieni. No, powolutku, powolutku. Jeszcze trochę przed nami, ale kroczek po kroczku myślę, że już jakieś zmiany są. Ja już jakieś zmiany też obserwuję w ludziach. Ale już nie chcę się rozgadywać na ten temat, bo idę sobie ratować gardło.
Mhm.
No.
Dobrze. Robert, wielkie, serdeczne dzięki i co? Życzymy wszystkiego dobrego, żeby ci gardełko przeszło, żebyś był zdrów i żebyś no, był dla nas, bo lubimy słuchać twoich audycji, przekazów.
No bardzo się cieszę, jeżeli Państwo tak uważacie, ktoś mnie słucha tam, no to naprawdę jestem bardzo Wam wdzięczny.
Pewnie, bardzo.
A tak naprawdę pamiętajcie, to są rzeczy prawdziwe, prawdziwe. Nawet teraz ostatnio też miałem taką sytuację, pan do mnie krzyczy, panie Robercie, oglądam, oglądam, prawda? <laughs> Oglądam, no w sensie, że ogląda. Ja mówię, niech pan pamięta, to są prawdziwe rzeczy.
Mhm.
Tak, tak, wiem. <laughs> Także no może to tak, no super, no dobra.
Super. <chuckles>
Bardzo ci, Dorota, dziękuję.
Piękne, naprawdę. I może tak przyciąga właśnie nas to, że to jest prawda.
No.
No, tutaj nie ma zafałszowania, nie ma jakiejś sztywności, tylko jest właśnie taka niesamowicie pociągająca prawda i tak gdzieś człowiek czeka na to.
Ale to nie, bo to się czuje. Tak, no bo to człowiek wie o tym, no wie o tym, że to musi być.
Tak.
Bo jak ja mówię o tym, no proszę państwa, rodzi się dwóch chłopców, tak, w tym samym oddziale położniczym i jeden po 3 latach umiera, bo ma jakąś śmiertelną chorobę, a drugi po prostu jest pięknym, prawda, ma spełnione życie, bierze udział w reklamach, prawda, bo tak jest przystojny i sobie umiera potem po 90 latach. No co to by to chodziło, no? To widać, że coś jest nie tak, tak? No to do ludzi trafia, tak? No tak, wiesz, ja wiele lat się uczyłem, jak do ludzi tam trafić z tym.
Oczywiście.
Mam własne obserwacje.
Lepiej, gorzej to robię, no ale coś robię, no muszę to, mam takie poczucie, że, ale dobra, już nie chcę tutaj się rozgadywać. Także bardzo Ci dziękuję, Państwa pozdrawiam, idę sobie ratować gardło.
Dzięki.
Na początek wezmę to, co radził Dalaj Lama. Miałem spotkanie z Dalaj Lamą kiedyś. Nie daruję mu tego, co zrobił z tym chłopcem, to całowanie tego chłopca, to wiesz, o co chodzi.
Wiem, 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 usta wiem.
Straszna historia.
Mhm.
Jak go spotkam, to go po prostu opieprzę, naprawdę, bo to takich postaci nie ma za dużo, tak on, tak? Jak on mógł to zrobić w ogóle? Co to w ogóle jest? No ale nieważne. On dał taką radę kiedyś mi, jak byłem tam na konferencji takiej, czy mi, koledze, ale to tak, że woda ciepła, ciepłą wodę wystarczy napić i to ciepła woda, nie gorącą, tylko ciepłą się wypije i jest to bardzo taki efekt, także zaraz to wypróbuję ja na początek.
Mhm.
Dobra, już nie zaczynajmy wątków. Trzymaj się, Dorota, Państwu też pozdrawiam.
Dzięki, Robert, za wszystko. Dzięki, że jesteś, za twoją pracę. Pa, pa.
Na razie, trzymajcie się. Pa, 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 pa.